Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Kamila Kacprowicz, jestem pracownikiem Urzędu Miejskiego. Mam przyjemność poprowadzić dla Państwa kolejne spotkanie konsultacyjno-informacyjne w ramach programu Czyste Powietrze. Na samym wstępie chciałabym przypomnieć Państwu o uchwale antysmogowej, która obowiązuje na obszarze województwa kujawsko-pomorskiego. I zgodnie z tą uchwałą od 1 stycznia 2024 roku będzie zakaz użytkowania kotłów pozaklasowych niespełniających wymogów dla klasy trzeciej, czwartej i piątej według normy PNEN 303-5. Od 1 stycznia 2028 roku będzie zakaz użytkowania kotłów niespełniających wymogów dla klasy trzeciej i czwartej według normy PNEN 303-5, a od 1 stycznia 2030 roku będą mogły być użytkowane tylko kotły spełniające wymogi klasy piątej według powyższej normy lub spełniające wymagania dyrektywy ekoprojektu. Kominki rekreacyjne na paliwo stałe będą mogły być użytkowane od 1 stycznia pod warunkiem, że spełniają warunki emisyjności dla pyłów określonych w ekoprojekcie. Celem programu Czyste Powietrze jest poprawa jakości powietrza oraz zmniejszenie emisji gazów cieplarnianych poprzez wymianę źródeł ciepła i poprawę efektywności energetycznej budynków mieszkalnych jednorodzinnych. W 2022 roku nastąpiły zmiany w programie Czyste Powietrze i tak od 1 stycznia nie ma możliwości już uzyskania dofinansowania dla węglowych źródeł ciepła. Jedyny wyjątek to są osoby, które złożyły oraz wykonały inwestycje jeszcze w roku 2021. Teraz te osoby będą mogły rozliczyć złożone wnioski. Wniosek o płatność będzie można złożyć po zawarciu umowy dotacji, czyli odbiorze decyzji, oraz istnieje możliwość wydłużenia okresu realizacji przedsięwzięcia ze względu na przesunięcie terminu wykonania przyłącza gazowego. Kolejnymi zmianami w programie jest to, że w pozycji kocioł zagazowujący drewno dopuszczono do dofinansowania kocioł na drewno kawałkowe i pelet drzewny. Możliwość łączenia dofinansowania z innymi programami, tak zwanymi parasolowymi, w wyniku których beneficjent nie staje się właścicielem źródła ciepła. Możliwość reprezentowania beneficjenta przez pełnomocnika, wzór takiego pełnomocnictwa dołączony jest do wniosku o przyznanie dotacji. Możliwość korespondencji tylko i wyłącznie drogą elektroniczną oraz wprowadzono zmiany w sposobie składania wniosków o płatność od 25 stycznia dla wniosków złożonych po tej dacie. Wnioski o płatność składane są tylko w formie elektronicznej. Konieczność również jest posiadania protokołu kominiarskiego w przypadku kotła na paliwo stałe.
Wprowadzono również najwyższy poziom dofinansowania. Jest to poziom przewidziany dla beneficjentów o najniższych dochodach. Progi dochodowe to jest 90 zł na miesiąc na osobę w przypadku gospodarstwa wieloosobowego oraz 1260 zł miesięcznie w przypadku gospodarstwa jednoosobowego. Przychody z działalności gospodarczej beneficjenta nie mogą przekroczyć dwudziestokrotności minimalnego wynagrodzenia. Możliwość złożenia maksymalnie 5 wniosków o płatność oraz wydłużenie terminu realizacji inwestycji do 36 miesięcy od daty złożenia wniosku. Zaświadczenia o dochodach, które wymagane są do najwyższego poziomu dofinansowania, wydawane są w naszym przypadku przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Jest to zaświadczenie wydawane na podstawie artykułu 411 ust. 10g ustawy o prawo ochrony środowiska lub ustalone prawo do zasiłku stałego, okresowego, rodzinnego, specjalnego, opiekuńczego, które było pobierane przez co najmniej 6 miesięcy oraz co najmniej do dnia złożenia <clears throat> wniosku o dofinansowanie. Kto może zostać beneficjentem programu? Beneficjentem programu jest osoba fizyczna będąca właścicielem lub współwłaścicielem budynku mieszkalnego jednorodzinnego lub wydzielonego w budynku jednorodzinnym lokalu mieszkalnego z wyodrębnioną księgą wieczystą o dochodzie rocznym nie przekraczającym kwoty 100 tysięcy złotych. Wnioskodawcy podzieleni są na trzy grupy. Uprawnieni do podstawowego, podwyższonego oraz najwyższego poziomu dofinansowania. W przypadku poziomu podstawowego dochody określone są na podstawie zeznania podatkowego PIT. Uprawnieni do podwyższonego poziomu dofinansowania, gdzie przeciętny miesięczny dochód na jednego członka rodziny nie przekracza w przypadku gospodarstwa wieloosobowego 1564 zł na osobę, w przypadku gospodarstwa jednoosobowego 2189 zł. Uprawnieni do najwyższego poziomu dofinansowania, tak jak wspominałam wcześniej, to jest 900 zł w gospodarstwie wieloosobowym oraz 1260 zł w gospodarstwie jednoosobowym. Zaświadczenia o dochodzie w przypadku poziomu podwyższonego i najwyższego wydawane są przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Bardzo ważną rzeczą jest to, że nieruchomość, na którą składany będzie wniosek, musi mieć uregulowany stan prawny. O co możemy wnioskować? Wnioskować możemy o wymianę źródła ciepła, o wymianę stolarki okiennej i drzwiowej, o modernizację bądź rozbudowę instalacji centralnego ogrzewania ciepłej wody użytkowej, o wykonanie wentylacji mechanicznej z odzyskiem ciepła, wykonanie ocieplenia ścian zewnętrznych oraz wewnętrznych oddzielających pomieszczenia ogrzewane od nieogrzewanych, wykonanie ocieplenia stropu nad nieogrzewaną piwnicą, podłogą na gruncie, wykonanie ocieplenia dachu lub stropu oraz wykonanie mikroinstalacji fotowoltaicznej lub kolektorów słonecznych.
Okres kwalifikowania kosztów. Rozpoczęcie przedsięwzięcia rozumiane jest jako poniesienie pierwszego kosztu kwalifikowanego i może nastąpić nie wcześniej niż 6 miesięcy przed datą złożenia wniosku o dofinansowanie. Koszty, które zostaną poniesione wcześniej, będą uznane za niekwalifikowane. Zakończenie przedsięwzięcia jest to data wystawienia ostatniej faktury lub równoważnego dokumentu księgowego lub innego dokumentu potwierdzającego wykonanie prac. Oznacza wtedy rzeczowe zakończenie wszystkich prac objętych umową o dofinansowanie, pozwalające na prawidłową eksploatację zamontowanych urządzeń. W ramach programu finansowane są również przedsięwzięcia zakończone przed dniem złożenia wniosku o dofinansowanie, pod warunkiem, że nie zostały rozpoczęte wcześniej niż 6 miesięcy przed datą złożenia wniosku o dofinansowanie. Okres realizacji przedsięwzięcia wynosi do 30 miesięcy w przypadku poziomu podstawowego i podwyższonego oraz 36 miesięcy w przypadku poziomu najwyższego. Jeśli chodzi jeszcze o źródła ciepła, jeżeli przedsięwzięcie nie obejmuje wymiany źródła ciepła, to źródło ciepła znajdujące się w budynku musi być zgodne z programem. W przypadku kotłów na paliwo stałe musi spełniać wymóg co najmniej piątej klasy według normy przenoszącej normę europejską EN 303.5. Istnieje możliwość również wymiany źródła ciepła, jeśli pomimo posiadania w budynku kotła gazowego wykorzystywane jest nieefektywne źródło ciepła na paliwo stałe, z tym, że ilość popieranego paliwa gazowego w tym lokalu mieszkalnym nie może być wyższa niż 5600 kWh na rok. Teraz chciałabym przedstawić Państwu maksymalne kwoty dotacji dla wybranych kategorii kosztów kwalifikowanych w programie Czyste Powietrze. Jak widać, mamy tabelkę podzieloną na trzy poziomy: poziom podstawowy, podwyższony oraz najwyższy. Łączne kwoty dotacji w tych poziomach wyglądają następująco. W poziomie podstawowym jest to do 30 tysięcy złotych, w poziomie podwyższonym to jest 37 tysięcy złotych oraz w poziomie najwyższym jest to 69 tysięcy złotych. I tak w przypadku kosztu, czyli podłączenia do sieci ciepłowniczej wraz z przyłączem, w poziomie podstawowym jest to maksymalna intensywność dofinansowania jest to 50%, lecz nie więcej niż 10 tysięcy. W przypadku poziomu podwyższonego jest to 75% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 15 tysięcy. W przypadku poziomu najwyższego jest to 90% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 18 tysięcy. W przypadku pompy ciepła, powietrze, woda w poziomie podstawowym jest to 30% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 9 tysięcy. W poziomie podwyższonym jest 60% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 18 tysięcy. W najwyższym poziomie jest to 90% faktycznie poniesionych kosztów i nie więcej niż 27 tysięcy.
Kolejny mamy pompę ciepła powietrze-woda o podwyższonym klasie efektywności energetycznej i w poziomie podstawowym jest to 45% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 13,5 tysiąca. W podwyższonym poziomie dofinansowania jest to 60% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 18 tysięcy oraz w najwyższym poziomie dofinansowania jest to 90% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 27 tysięcy. Kolejna pompa ciepła typu powietrze-powietrze w poziomie podstawowym jest to 30% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 3000. W poziomie podwyższonym jest to 60% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 6000. W najwyższym poziomie dofinansowania jest to 90% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 9000. Gruntowa pompa ciepła o podwyższonej klasie efektywności energetycznej, podstawowy poziom dofinansowania 45% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 20 250. W podwyższonym poziomie dofinansowania jest to 60% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 27 tysięcy. W poziomie najwyższym <clears throat> 90% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 40 500. Kocioł gazowy kondensacyjny 30% w poziomie podstawowym 30% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 4,5 tysiąca. W poziomie podwyższonym 60% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 9 tysięcy oraz w najwyższym poziomie dofinansowania 90% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 13,5 tysiąca. W przypadku kotłowni gazowej, oczywiście wraz z przyłączem, to jest w poziomie podstawowym 45% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 6750. W poziomie podwyższonym to jest 75% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 11 250. W poziomie najwyższym to jest 90% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 13 500. Kocioł olejowy kondensacyjny w poziomie podstawowym 30% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 4,5 tysiąca. W poziomie podwyższonym 60% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 9 tysięcy. W poziomie najwyższym 90% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 3,5 tysiąca. Kocioł zagazowujący drewno w poziomie podstawowym 30% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 6 tysięcy. W poziomie podwyższonym 60% nie więcej niż 12 tysięcy oraz w poziomie najwyższym 90% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 18 tysięcy. W przypadku kotła na pelet drzewny jest to 30% faktycznie poniesionych kosztów w poziomie podstawowym nie więcej niż 6 tysięcy, 60% faktycznie poniesionych kosztów w poziomie podwyższonym nie więcej niż 12 tysięcy oraz 90% faktycznie poniesionych kosztów w poziomie najwyższym nie więcej niż 18 tysięcy. W przypadku kotła na pelet drzewny o podwyższonym standardzie dofinansowanie jest na poziomie 45% W przypadku podstawowego poziomu dofinansowania jednak nie więcej niż 9 tysięcy, 60% w poziomie podwyższonym nie więcej niż 12 tysięcy oraz 90% w poziomie najwyższym nie więcej niż 18 tysięcy. Ogrzewanie elektryczne jest to 30% w przypadku poziomu podstawowego nie więcej niż 3000, w przypadku poziomu podwyższonego jest to 60% nie więcej niż 6000, w najwyższym poziomie dofinansowania jest to 90% nie więcej niż 9000. W przypadku budowy bądź modernizacji instalacji centralnego ogrzewania i ciepłej wody użytkowej kwoty dofinansowania jest to 4,5 tysiąca, maksymalna intensywność dofinansowania jest to 30% w poziomie podstawowym, 60% jest to w poziomie podwyższonym, przy czym maksymalna kwota dotacji jest 9 tysięcy, w najwyższym poziomie jest to 90% kosztów poniesionych, nie więcej niż 13,5 tysiąca. W przypadku wykonania wentylacji mechanicznej z odzyskiem ciepła w poziomie podstawowym jest to 30% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 5 tysięcy, w podwyższonym poziomie dofinansowania jest to 60% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 10 tysięcy. W najwyższym poziomie dofinansowania jest to 90% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 15 tysięcy. W przypadku mikroinstalacji fotowoltaicznych maksymalna kwota dofinansowania w przypadku podstawowego poziomu i podwyższonego dofinansowania jest to 5 tysięcy i to jest maksymalna intensywność jest to 50%. W przypadku poziomu najwyższego jest to 90% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 9 tysięcy. W przypadku ocieplenia przegród budowlanych, stolarki okiennej i drzwiowej dofinansowanie przedstawia się następująco. Ocieplenie przegród budowlanych w podstawowym poziomie dofinansowania jest to 30% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 45 zł za metr kwadratowy. W przypadku poziomu podwyższonego jest to 60% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 90 zł za metr kwadratowy. I w poziomie najwyższym 90% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 135 zł za metr kwadratowy. W przypadku stolarki okiennej jest to w poziomie podstawowym 30% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 210 zł za metr kwadratowy. W poziomie podwyższonym jest to 60% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 420 zł za metr kwadratowy. Oraz w najwyższym poziomie jest to 90% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 630 zł za metr kwadratowy. W przypadku stolarki drzwiowej w poziomie podstawowym mamy 30% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 600 zł za metr kwadratowy. W poziomie podwyższonym jest to 60% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 1200 zł za metr kwadratowy. W poziomie najwyższym jest to 90% faktycznie poniesionych kosztów, nie więcej niż 1800 zł za metr kwadratowy.
Jeśli Państwo będą wykonywać jakąkolwiek dokumentację energetyczną, w przypadku audytu energetycznego jest to dofinansowanie 100%, jednak maksymalna kwota dotacji jest 1000 zł. W przypadku dokumentacji projektowej w podstawowym poziomie dofinansowania maksymalna kwota jest to 600 zł, procent kosztów kwalifikowanych 30. W przypadku poziomu podwyższonego maksymalna kwota 1200, procent kosztów kwalifikowanych 60, w najwyższym poziomie dofinansowania dokumentacja projektowa maksymalna kwota 1800 zł i procent kosztów kwalifikowanych jest to 90. W przypadku wykonywania ekspertyz maksymalna kwota dofinansowania w poziomie podstawowym jest 150 zł, procent kosztów kwalifikowanych 30, w poziomie podwyższonym maksymalna kwota dotacji jest to 300 zł, procent kosztów kwalifikowanych jest to 60 oraz w najwyższym poziomie dofinansowania maksymalna kwota dotacji 450 zł, procent kosztów kwalifikowanych 90. Wymagania ogólne <clears throat> w programie. Dotacja w ramach aktualnego naboru do programu przyznawana jest tylko raz, ale jeśli skorzystano już wcześniej z wcześniejszych edycji programu, dofinansowanie można otrzymać tylko na zakres prac nieobjęty wcześniejszym dofinansowaniem. Budynek, na który składany jest wniosek, musi być budynkiem jednorodzinnym, posiadać status budynku mieszkalnego i nie może być budynkiem wykorzystywanym sezonowo. Jeśli w budynku mieszkalnym wydzielono lokale mieszkalne, dotacja przysługuje na każdy lokal osobno i nie udziela się dofinansowania na przedsięwzięcia realizowane w budynkach gospodarczych. Nie wypłaca się dofinansowania, jeśli beneficjent zbył przed wypłatą dotacji budynek lokal mieszkalny objęty dofinansowaniem. Udział średniorocznej powierzchni, na której prowadzona jest działalność gospodarcza w całkowitej powierzchni budynku proporcjonalnie pomniejsza dotację, a maksymalna powierzchnia na prowadzenie działalności gospodarczej jest to 30%. Dla budynków, których budowę zgłoszono do 31 grudnia 2013 roku, nie przewidziano dotacji na ocieplanie przegród i modernizację stolarki okiennej i drzwiowej. Minimalna kwota dotacji jest to 3000 zł. Ważne terminy dla Państwa to jest 30 dni, jest to czas rozpatrywania wniosku przez Wojewódzki Fundusz. Każda korekta z Państwa strony wydłuża rozpatrywanie tego wniosku o kolejne 30 dni. Po wezwaniu o uzupełnienie wniosku mają Państwo 10 dni roboczych na przesłanie uzupełnienia do Wojewódzkiego Funduszu. Czas realizacji inwestycji w przypadku przedsięwzięcia jest to w przypadku poziomu podstawowego i podwyższonego jest to 30 miesięcy, w przypadku poziomu najwyższego jest to 36 miesięcy oraz 5 lat jest to okres trwałości, czyli czas, w którym należy zachować w niezmienionej formie i wymiarze efekt projektu zadeklarowany we wniosku.
Składanie wniosku. Wnioski o dofinansowanie można składać w postaci elektronicznej poprzez aplikację internetową Portal Beneficjenta dostępną na stronie Wojewódzkiego Funduszu w Toruniu, poprzez serwis gov.pl. Formularz wniosku jest dostępny dopiero po zalogowaniu i założeniu konta na portalu beneficjenta. Wnioski w wersji papierowej można składać bezpośrednio w wojewódzkich funduszach oraz w gminach, które zawarły porozumienie z wojewódzkimi funduszami. Ponadto dla umów dotacji zawartych na podstawie wniosków o dofinansowanie w formie dotacji składanych od dnia 25 stycznia 2002 roku rozliczenie dofinansowania możliwe jest tylko w oparciu o formularz online wniosku o płatność dostępny na stronie Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz w serwisie gov.pl. Nie ma możliwości rozliczania dotacji w oparciu o formularz PDF, tak jak było to do tej pory. Do złożenia wniosku o dofinansowanie w ramach programu Czyste Powietrze wymagane są następujące dokumenty: dowód osobisty, PESEL osób, które ubiegają się o dotację, adres zamieszkania, adres e-mail, numer księgi wieczystej, numer działki, powierzchnia całkowita budynku, data wystawienia pierwszej faktury w przypadku wcześniej rozpoczętej inwestycji, faktura od dystrybutora gazu, zaświadczenie o wysokości przeciętnego miesięcznego dochodu na jednego członka gospodarstwa domowego przy wniosku o podwyższony i najwyższy poziom dofinansowania, właściwe zeznanie podatkowe PIT, czy to jest PIT 36, 37, 40, 16a, 28, zaświadczenie z gminy o wielkości powierzchni gospodarstwa rolnego, umowa dzierżawy gruntu, jeśli oczywiście dotyczy w przypadku dochodów niepodlegających opodatkowaniu, dokumenty potwierdzające wysokość dochodu, może być to decyzja, orzeczenie, zaświadczenie lub inny dokument potwierdzający Państwa dochód, zakres planowanej inwestycji, powierzchnia użytkowa lokalu przeznaczona na działalność gospodarczą, o ile jest prowadzona działalność gospodarcza w budynku, na który wnioskujemy o przyznanie dotacji, powierzchnia przegród ścian i stropów przeznaczonych do ocieplenia, powierzchnia stolarki okiennej i drzwiowej w przypadku wniosku o dofinansowanie do ich wymiany. W przypadku rozliczania się już i przygotowania wniosku o płatność, oprócz faktur, które Państwo będą posiadać, do rozliczenia będzie potrzebny formularz zezłomowania odpadów metali. Niezbędny będzie również protokół odbioru prac wykonawcy w ramach programu Czyste Powietrze. Oprócz tego do wniosku muszą Państwo dołączyć karty produktu oraz niezbędne zaświadczenia, w przypadku oczywiście kotła, w tym wypadku już tylko na pelet, oraz etykiety energetyczne.
Na sam koniec jeszcze chciałabym wspomnieć o programie, który dopiero ma ruszyć. Jest to program Moje Ciepło. Na przełomie pierwszego i drugiego kwartału 2002 roku ma ruszyć nabór wniosków w ramach przygotowanego przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej programu Moje Ciepło. Dzięki niemu na dofinansowanie do zakupu i montażu pomp ciepła będą mogli liczyć właściciele nowo budowanych domów. Beneficjentami programu są osoby fizyczne, właściciele bądź właściciele nowych jednorodzinnych budynków mieszkalnych o podwyższonym standardzie energetycznym. W rozumieniu programu za nowy dom będzie uważany budynek, w przypadku którego w dniu ubiegania się o dofinansowanie nie złożono zawiadomienia o zakończeniu budowy albo nie złożono wniosku o wydanie pozwolenia na użytkowanie. Na dofinansowanie do zakupu i montażu pomp ciepła będą mogli ubiegać się również właściciele nowych jednorodzinnych budynków mieszkalnych, w przypadku których złożono już zawiadomienie o zakończeniu budowy lub wniosek o pozwolenie na użytkowanie, lecz nie nastąpiło to wcześniej niż 1 stycznia 2021 roku. Dofinansowanie z programu Moje Ciepło będzie dotyczyć powietrznych, wodnych i gruntowych pomp ciepła wykorzystywanych do ogrzewania domu oraz przygotowania ciepłej wody użytkowej. Program Moje Ciepło pozwoli zrefundować koszty kwalifikowane poniesione na zakup i montaż pompy ciepła od 1 stycznia 2021 roku do 31 grudnia 2026 roku. Wsparcie będzie udzielane w formie bezzwrotnej dotacji stanowiącej od 30 do 45% kosztów kwalifikowanych inwestycji. Na zakup i montaż wybranej pompy ciepła będzie można otrzymać dotację od 7 do 21 tysięcy złotych. Wysokość dofinansowania będzie uzależniona od rodzaju zainstalowanej pompy ciepła. Wielkość dotacji nie będzie uzależniona od dochodów beneficjentów. Warunkiem otrzymania dotacji na pompę ciepła z programu Moje Ciepło jest podwyższony standard energetyczny budynku. Oznacza to, że wartość wskaźnika rocznego zaopatrzenia na nieodnawialną energię pierwotną na potrzeby ogrzewania, wentylacji oraz przygotowania ciepłej wody użytkowej może wynosić maksymalnie 63 kWh na metr kwadratowy w ciągu roku dla wniosków składanych w 2002 roku i 55 kWh na metr kwadratowy rocznie dla wniosków składanych w kolejnych latach funkcjonowania programu Moje Ciepło. Dodatkowych informacji mogą Państwo szukać na portalu beneficjenta Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Toruniu oraz w punkcie konsultacyjno-informacyjnym programu Czyste Powietrze, który mieści się w budynku Urzędu Miejskiego w Brodnicy. Punkt ten otwarty jest w każde wtorki i czwartki w godzinach od 8 do 15 w pokoju 107. Zachęcam Państwa do korzystania z tego punktu. Proszę jednocześnie o wcześniejsze umawianie wizyt pod wskazanym numerem telefonu. Dziękuję bardzo za uwagę.